A mama pomija. Po pleckach. Uno, dos, tres, amagit. Su, su, su.
Nie robię napisów, słuchajcie. Ja tylko mam taką prośbę, jak następnym razem wpadnie mi do głowy taki pomysł, to bardzo proszę napiszcie. Napiszcie mi: Ewa, nie rób, nie rób tego, po prostu nie rób tego. Nie idź tu na paznokcie, to jest najgłupszy pomysł na świecie. E, ogólnie jak wam zaraz pokażę, jak to wygląda z bliska, to ja nie wiem, od czego zacząć. Ja chciałam uciekać, rozumiecie to? Ja stamtąd chciałam uciekać, wam przysięgam. Ja tak sobie robiłam paznokcie w gimnazjum, jak robiłam je sama, u siebie w pokoju i robiłam to lepiej. Ja nie wiem, jak to jest możliwe. Ten salon miał dobre oceny, pięć zero na Booksy. Ja już tam weszłam i zobaczyłam, jak to wygląda, to mi się zapaliła lampka, ale myślę sobie, dobra, nie, już nie mam wyboru. Miałam mega odrost, dwa paznokcie w ogóle mi poszły. Mówię, nie no, muszę zrobić, to zrobię sobie bazę, no przecież tego się nie da, nie da się tego spierdzielić. Da się, da się. Słuchajcie, od początku. Ja po prostu, ja nie wiem, jak to jest możliwe, że ja to zrobiłam. Nie, bo ten salon miał naprawdę spoko opinię. Ja cały czas w ogóle podczas tej wizyty myślałam sobie, nie dobra, może tutaj się tak robi, nie będę oceniała. Najważniejsze, że pani zdezynfekowała, jakby, że wiecie, nie stresowałam się, że jest brudno i niesterylnie, chociaż teraz jak sobie o tym pomyślę, to teraz zaczynam się tym stresować również. Słuchajcie, ona wyciągnęła frezarkę, ta frezarka wyglądała tak, jakby była w moim wieku. I bez pardonu. Po skórkach lecimy, w ogóle zero, zero precyzyjności, tylko takie wiecie, tiruriru, no ja myślałam, że dobra, to jest taki pierwszy etap, najpierw pewnie jedzie tą grubą, zaraz weźmie trochę lżejszą, żeby wiecie, ładnie paznokcie wypolerować, żeby miał regularny kształt i tak dalej. Co wy? To koniec był. Ona mi tam przeleciała trzy razy tą frezarką. Elegancko kładziemy top, znaczy bazę. Dalej, to będzie długa historia. Słuchajcie, ten paznokieć, ja wam zaraz wrzucę zdjęcie, jak on wyglądał, bo ja ukradkiem robiłam i Asi wysłałam i pisałam tylko do Asi: Asia, proszę cię, ty się módl za mnie. No więc słuchajcie, Na tego takiego paznokcia totalnie nieogarniętego, tylko go zdezynfekowała, coś tam położyła i zaczęła kłaść mi bazę i to jest ta baza, bo ja tej pani przerwałam i powiedziałam, że już nie chcę żadnego lakieru, żeby tylko mi zostawiła już tę bazę. Aha, pani jeszcze nie mówiła totalnie nic po angielsku, więc porozumiewałyśmy się na translatorze. Słuchajcie, jak, jak ta pani zaczęła mi nakładać, e, to chyba jest żel w ogóle, ten żel, ona mi go lała na paznokieć, także ja miałam ten żel wszędzie dookoła i ona mi swoim palcem robiła tak. Siup, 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 do lampy. Znowu sobie myślałam, dobra, może nie wiem, tu są takie techniki, może ta pani mi po prostu potem... Myślę sobie, dobra Ewa, bez paniki, ona na pewno to wypiłuje, ona widocznie tak teraz robi, a potem mi wypiłuje, że było równo. No nie, no nie, to się nie wydarzyło. To się nie wydarzyło. Ten żel rozlany na tych skórkach, bo te skórki to jedynie tą frezarką ona przeleciała. Na co ona chciała kłaść jeszcze lakier. Ja już powiedziałam, że nie, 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 dobra, ja nie chcę tego lakieru, po prostu zostawmy tak. Myślę sobie, dobra, w domu sobie to opiłuję. Pani mi nałożyła na to top i teraz uwaga, chcę wam pokazać zdjęcia, które zrobiłam, chociaż naprawdę ciężko mi jest to oddać ym, aparatem telefonu, ale no czegoś takiego to przysięgam wam, chyba jak żyję, to nie miałam na paznokciach i naprawdę bardzo doceniam teraz wysoką jakość w Polsce takich usług i nie wiem, czy tak jest zawsze, czy ja miałam pecha, ale jak przyglądałam te salony, to one wszystkie wyglądały bardzo podobnie. No. No pozostało mi się tylko śmiać. Ale serio to był hit, po prostu jak ta pani mi te paznokcie robiła, jakbyście wy widzieli moje miny. Ale ja nie chciałam być też niemiła, ta pani była kochana i naprawdę ona się bardzo starała, więc ja bardzo miło jej na przykład powiedziałam, że już nie chcę dalej, żeby ona tam dalej robiła. Ale ja nie wiem, ja chyba muszę wrócić do domu, dobrze, że mam pilniczek i sobie jakoś to sama wyrównam. No, ale ja spodziewałam się, że to nie będzie, wiecie, poziom taki jak u nas, ale jednak miałam nadzieję, że będzie odrobinę lepiej. Dziewczyny, które mieszkają w Hiszpanii, proszę dajcie znać, czy tutaj po prostu jest tak niski poziom takich usług, czy ja miałam takiego pecha. Ale z daleka nie ma dramatu. Jak ja to wypiłuję sobie, one są takie pofalowane te paznokcie. Dziewczyny, ja was bardzo proszę, dobrze? Proszę nie kopać leżącego. Ja wiem, widzę, <laughs> jak to wygląda. Nie musicie pisać, że tak tragicznie. Ja wam mówię, że ja to uratuję w domu. Ja sobie to wypiłuję i będzie dobrze.
Dzięki Bogu, na pocieszenie tej całej <laughs> sytuacji zaraz przyjeżdża Zola i Borys i Juri po mnie, bo ja poszłam na paznokcie, a Juri pojechał po Zolcie i Borysa na lotnisko z Edziem, więc yy, uratuję sobie ten dzień.